Tomaszu. Koniec wazeliny.
Dobra, teraz chwila ciszy. Już jesteśmy na żywo. Poczekamy jeszcze z 30 sekund. Dobra, będzie 5 osób i wchodzę.
Jesteś pewny, że nas nie słychać teraz?
Tak mi się wydaje. Chociaż nie, chyba nas słychać, ale to nic. Dobra, wjeżdżamy. Siemaneczko, prawdopodobnie było nas słychać przed chwilą, ale to nic. <laughs> Cześć, Rafał Żużlowy Degustator, kłaniam się, jest ze mną Piotrek Wojciechowski. Cześć Piotrek.
Siema, witam.
Witamy Was w kolejnym odcinku Żużlowych Szachów, czyli naszego kontentu taktycznego. Dziś mamy dla Was przygotowane kilka tematów odnośnie pierwszych meczy, które zostały rozegrane na polskich torach. Trochę będziemy chwalić, trochę będziemy nie chwalić i analizować, tak jak zawsze. To nie będzie długi odcinek, myślę, że 20 minut i to będzie po sprawie. O, Damian Kisiński pisze, że słychać Was. Dobra, to najwyżej jak się film zamontuje, jak się film wgra, to go utnę, bo tam możliwe, że było coś nieprzyzwoitego.
Tak, było. Znaczy było, że koniec wazeliny. <laughs>
A, to z tym to trudno. Panie Tomaszu, byliśmy mili, ale to nic. Słuchajcie,
Nadal będziemy, tylko już troszeczkę, no, znaczy, zobaczymy za chwilę w sumie.
trochę mniej.
<laughs>
<laughs> Okej, przypały się zdarzają każdemu, ale spoko. Dobrze, pierwszym tematem, który chcieliśmy dzisiaj poruszyć, jest sytuacja, która była, zacznijmy od Wybrzeża Gdańsk, dobra Piotrek? Sytuacja, którą mieliśmy okazję, może niekoniecznie przyjemność, ale okazję obejrzeć w Gdańsku.
Spoko.
Mianowicie po pierwsze brak zastosowania zastępstwa zawodnika, kiedy była taka możliwość, a pojechał w to miejsce bardzo młody i niedoświadczony chłopiec. Druga rzecz, rozplanowanie.
Czy młody nie tak bardzo, bo ma 30 lat, nie?
Okej, dobra, no to niedoświadczony chłopak, <laughs> tak to zróbmy, ale chodzi mi jeszcze o niekoniecznie odpowiednie rozplanowanie rezerw taktycznych i tutaj Piotrek ma dużo do powiedzenia, więc śmiało.
<laughs> To bardziej. No tak, no to zacząć powinniśmy od ZZ-ki, no bo o to się głównie sprawa rozbiła. Mając do wyboru Thomasa Jorgensena lub 4 starty zawodników pokroju Kuba Jamróg, Adrian Gała, Wiktor Trofimow i Rasmus Jensen, wybieramy Thomasa Jorgensena, co w mojej opinii jest dużym błędem. Należy sobie zadać jedno i podstawowe pytanie. Ile punktów gwarantuje nam Thomas Jorgensen albo ile punktów po Thomasie Jorgensenie się spodziewamy, bo ciężko w sporcie coś gwarantować. No w mojej opinii ciężko się cokolwiek było spodziewać po Thomasie Jorgensenie. No i ile punktów spodziewamy się, dając po jednym wyścigu tym czterem wspomnianym zawodnikom. I myślę, że z czystej arytmetyki wynika, że ci zawodnicy pokroju Kuby Jamroga są w stanie przywieźć więcej punktów niż Thomas Jorgensen. Menadżer Eryk Jóźwiak później mówił, że ta ZZ i tak by nic nie dała. No sorry, ale z takim podejściem do tematu to równie dobrze można samych juniorów wystawić, bo wystawianie Rasmusa Jensena i tak by nic nie dało. No, także trochę nie rozumiem takiej mowy po meczu. Poza tym nie było aż tak daleko, żeby Wybrzeże Gdańsk ten mecz wygrało, tudzież zremisowało, bo tak naprawdę zabrakło im 6 punktów. Przy czym Thomas Jorgensen zrobił 1, a ile ZZ zrobiłaby tych punktów? 6, 7, a może 8, może 9. Ciężko powiedzieć, bo Rasmus Jensen też miał swoje problemy. Ale Adrian Gała, czy Kuba Jamróg, czy nawet Wiktor Trofimow pewien poziom gwarantowali i mogli się o te punkty pokusić. A też inaczej jest jechać, kiedy mecz jest na styku, a inaczej, kiedy od początku dostaje się mocne baty. No i tak to wyszło, że niestety pomysł nie zadziałał, więc w mojej opinii był to duży błąd i najgorsze w tym wszystkim jest chyba to przekonanie o tym, że to było słuszne. Bo w mojej opinii błąd można popełnić i tego nikt nie neguje. Wszyscy ludzie popełniają błędy i tak było, jest i będzie, tylko kwestia jest taka, czy my się na tych błędach czegoś uczymy i czy potrafimy wyciągać wnioski. Dla dobra Wybrzeża Gdańsk radziłbym przeanalizować to sobie i wyciągnąć jakieś wnioski, bo w mojej opinii ta zagrywka z brakiem ZZ-ki była wysoce, wysoce utrudniająca sprawę Wybrzeżu Gdańsk w tym meczu. Także Rafał.
Dokładnie, to też to właśnie było widać po choćby, no my tu mamy, wiecie, zajaweczkę na typowanie i takie rzeczy, nawet po kursach u Bookmachera, wiesz, tam kurs spadł praktycznie o połowę, więc to jest bardzo duży spadek, zaraz po tym jak ogłoszono, że nie będzie ZZ-ki, tylko będzie jechał Jorgensen, tak, i no wiesz, my mówimy tutaj o gościu, który nawet nie tyle, co nigdy nie startował w tej lidze albo w tej drużynie, tylko gość, który nigdy w ogóle w Polsce jeszcze nie wystartował, więc no troszeczkę mi się to też gryzło już od samego początku, jak ty napisałeś do mnie, Piotrek, ty Wybrzeże jedzie bez ZZ-ki, to mówię, o co tu chodzi? To kurczę, takie było troszeczkę bardzo niezrozumiałe już od samego początku, dla takiego postronnego człowieka, wiesz, może mogło być tak, że czegoś nie wiedzieliśmy, że może okaże się, że ten Jorgensen wymiatał na treningach, wszystkich tam golił o pół prostej. Mogło tak być, no ale
No ale widzieliśmy memoriał Henryka Żyto, gdzie nie wymiatał.
no właśnie, to jest kolejna rzecz, nie? No cóż,
Dlatego ciężkie do zrozumienia to było, tak jak mówisz.
drugą rzeczą, do której będziemy się troszeczkę chcieli przyczepić, to rozplanowanie rezerw taktycznych i ty, Piotrek, właśnie na Zakręconych w Lewo powiedziałeś, że trener powiedział, menadżer Jóźwiak powiedział, że trzymał Jamroga do biegu 14, aby tam zastosować rezerwę taktyczną i ty miałeś właśnie fajną kontrę i chciałbym, żebyś ją tutaj przytoczył.
No, jeżeli możesz robić rezerwę taktyczną w 14 wyścigu, to znaczy, że przegrywasz 6 punktami po 13 i raczej mecz masz już w palnik, więc
No tak, bo musisz dwa nominowane wygrać po 5-1, żeby wygrać dwoma punktami.
tak, a patrząc na to, jakich Wilki Krosno miało liderów w osobach Tobiasza Musielaka czy Andrzeja Lebiediewa, no to ciężko się nagle spodziewać, że nawet dwóch twoich najlepszych zawodników wygra na zawołanie 2 razy 5-1. Także nie polecam ogólnie trzymać rezerw taktycznych na 14 biegi. Radziłbym popatrzeć na uznanych trenerów, jak na przykład Stanisław Chomski czy Marek Cieślak, którzy te rezerwy taktyczne wykorzystywali wtedy, kiedy można było i lepiej jest szybko wrócić do meczu i dać zawodnikom, którzy są w formie, więcej wyścigów jeszcze na spasowanie i zyskanie pewności siebie, niż trzymać rezerwę na 14 wyścig, bo później w 14 wyścigu można było tą rezerwę zrobić, tylko co z tego, jeżeli wynik był już rozstrzygnięty i nie było nawet sensu robić tej rezerwy taktycznej. W końcu, koniec końców jej nie zrobiono.
Mhm.
Kuba Jamróg nie pojechał z rezerwy taktycznej, mimo że była taka możliwość od trzeciego wyścigu, bo po drugim już było 9-3, także gdyby bardzo chciano, to już w trzecim wyścigu można by zrobić. No wiadomo, że to pierwsza seria, więc wtedy nikt nie robi rezerw taktycznych, ale później było dużo miejsca na to, żeby rezerwę taktyczną wykorzystać.
Tak.
No i skończyło się tak, że lider Wybrzeża Gdańsk pojechał 5 wyścigów w meczu, w którym mógł spokojnie pojechać 7. Także daleki byłbym od stwierdzenia, że te roszady taktyczne nic by nie dały, bo mecz wcale nie był dla Wybrzeża aż tak sromotnie przegrany, żeby nie szło coś tam wykombinować. No ale z tego, co zapowiedzi są, w Bydgoszczy będzie ZZ-ka. Akurat w Bydgoszczy myślę, że niewiele to zmieni, czy będzie ZZ-ka, czy nie. Tak już zdradzając trochę typowania na najbliższą kolejkę. No ale mam nadzieję, że menadżer Jóźwiak nawet po przegranym meczu w Bydgoszczy nie wysnuje wniosku, że to przez ZZ był przegrany, bo też może tak być.
No tak, tak powiedziałeś, każdy może popełnić błąd i to jest rzeczą ludzką się mylić i oby tylko zostały wyciągnięte wnioski, bo moim zdaniem nie tyle co Wilki Krosno sobie ten mecz wygrały, co Wybrzeże Gdańsk im ten mecz oddało. No może oddało to jest za duże słowo, ale bardzo im pomogło odnieść zwycięstwo w pierwszym inauguracyjnym.
Tak. No Wilki po prostu sobie jechały, nie? Jechali sobie swoje i nie przeszkadzali Wybrzeżu Gdańsk popełniać błędów. No tak to wyglądało. No. Wilki nie zrobiły nic nadzwyczajnego, chociaż trzeba docenić to, że potrafili całą tą sytuację wykorzystać i wykorzystali ją dosyć pewnie.
Mhm.
Zgarnęli 2 punkty bez jakiegoś większego wysiłku. Tak przynajmniej to wyglądało z trybun. Oczywiście wiadomo, że zawodnicy na pewno musieli tam dużo pracy w to włożyć, no ale mecz wyglądał na względnie łatwy dla Wilków Krosno. Dlatego właśnie, że tak jak wspominałeś, Wybrzeże samo im tę sprawę ułatwiało.
Dokładnie. Dobrze, kochany czacie, mamy tylko 3 łapki w górę póki co. Jest nas tutaj troszeczkę więcej, także jakbyście mogli tutaj kciukersem rzucić, byłoby całkiem sympatycznie. My przechodzimy do następnego tematu. I teraz Piotrze, czy troszeczkę pochwalimy, czy chwalonko zostawiamy na koniec?
Nie, no to w kontrze do złej ZZ-ki możemy od razu dobrą ZZ-kę pokazać, także GKM Grudziądz masz na myśli, tak?
Dobrze. Tak, krążku. Tak, krążku. To jest na żywo. Cześć, fajnie, że wpadłeś. Tak, GKM Grudziadz i zastosowanie zastępstwa zawodnika. Może za samo zastosowanie to było raczej oczywiste, że takowe musi się tutaj pojawić. Natomiast wykorzystanie tego zastępstwa zawodnika, no i punkty, które zostały przywiezione, czyli 2, 2, 3, 3, więc punktów 10, czyli bardzo dobry wynik.
Tak, ale to było takie zastosowanie zastępstwa zawodnika bardzo niestandardowe, bo ani to nie było to, co zrobił trener Jóźwiak, czyli nie zastosowanie ZZ-ki, ani to nie było to, co robili na przykład trenerzy w Toruniu czy Wrocławiu, czyli klasyczna ZZ-ka, czterech seniorów jedzie za cztery, każdy po razie za zawodnika zastępowanego. Tutaj było coś pośrodku, z tego względu, że Grudziądz ma pięciu zawodników, z czego tych trzech takich, można powiedzieć, drugoliniowych na powiedzmy porównywalnym poziomie. Chodzi mi tu o Kasprzaka, Jakobsena i Krakowiaka. Powiedzmy, że Pawlicki i Pedersen są tam jakoś uznawani za liderów. I tutaj bardzo mądrze trener Ślączka to rozegrał, żeby dać w pierwszej serii po dwa wyścigi i Jakobsenowi, i Krakowiakowi. Krakowiak jeździł w miejsce zawodnika zastępowanego, ale jednocześnie zostawił sobie te dwa późniejsze starty ZZ-ki dla tych swoich liderów, czyli Przemka Pawlickiego i Nikiego Pedersena, czyli choćby...
Tak, tam były właśnie te dwie trójeczki. Dwie dwójki przywiózł Krakowiak i dwie trójki były przywiezione przez najlepszych zawodników.
Tak, także trener Ślączka bardzo mądrze sprawdził sobie każdego z tej piątki, a później, kiedy miał już zdecydowanie dwóch najlepszych zawodników dobranych, to wykorzystał ich właśnie w ramach ZZ-ki, żeby dać im dodatkowy start i jeszcze tą przewagę zwiększać, a jeszcze dodatkowo później w miejsce Frederika Jakobsena pojechał Norbert Krakowiak, co też nie jest takie oczywiste i wymagało trochę kombinacji, bo tam w biegu 13 właśnie mieliśmy w programie zawodnika zastępowanego i Frederika Jakobsena i normalna logika by nakazywała, że jeżeli Norbert Krakowiak nie pojedzie jako ZZ, bo pojedzie tam Pedersen, no to dla Krakowiaka nie starczy miejsca, a Krakowiak prezentował się całkiem nieźle i o tym właśnie też wspominaliśmy na naszym live'ie w trakcie, że prawdopodobnie w 13 biegu jako ZZ pojedzie Niki Pedersen, ale Norbert Krakowiak i tak dostanie swoją szansę właśnie jako zmiennik Frederika Jakobsena, no i dokładnie tak się stało. Także fajne, że to jest tak taktycznie ogarniane, że tak powiem, że oprócz tego, że jest ZZ, to jeszcze też jest wykorzystywanie tego Norberta Krakowiaka z pozycji numer 8 w dobrych momentach. Także GKM Grudziądz naprawdę taktycznie bardzo fajny, choć Trzeba pamiętać o tym, że mecz mieli pod kontrolą i jechali z Ostrowią. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w następnych meczach, bo może nie być to już takie łatwe, bo tak naprawdę w tym meczu z Ostrowią, co by nie zrobili, to i tak wszystko wychodziło, bo widać było, że mieli dużą przewagę nad Ostrowem, który nie do końca tam był na tym swoim torze spasowany. Także zobaczymy w następnych meczach, ale za ten pierwszy zdecydowanie duże słowa pochwały dla GKM-u Grudziądz i dla trenera Ślączki za rozegranie taktyczne.
Tak jest. Panie trenerze Januszu, jeżeli pan to ogląda, super robota, bardzo ładnie rozegrany mecz taktycznie, podobało nam się, oby tak dalej. Powiem Ci szczerze, Piotrek, że przed sezonem nie sądziłem, że będziemy tak chwalić Grudziadz po pierwszej kolejce, a tu proszę, jest okej, jest w porządku, oby do końca sezonu.
Też nie sądziłem, ale jeżeli się należy, to pochwalić trzeba.
Jasne. No to byliśmy teraz w miejscu, w którym chwalimy, no to wracamy troszeczkę i będziemy mówić o troszeczkę mniej przyjemnych rzeczach. Tym bardziej mniej przyjemnych, bo trener, o którym za chwilę będziemy mówić, był przez nas bardzo chwalony i nawet uznaliśmy chyba wspólnie, że jest to top 2 polskich trenerów póki co, jeśli chodzi o ogarnianie spraw taktycznych i prowadzenia drużyny. Mianowicie pan Tomasz Bajerski. No i Piotrek, masz, grilluj, chciałeś to grilluj. <laughs>
Znaczy, to nie będzie grillowanie, tak od razu powiem. Aczkolwiek sytuacja z meczu Unia Tarnów PSZ Poznań i teraz trzeba tą sytuację rozpatrzyć jakby wielopłaszczyznowo, co za chwilę zamierzam zrobić, ale najpierw wyjaśnię, o co w ogóle chodzi. Mianowicie wyścig 12 i jesteśmy w sytuacji, w której po biegu 11 PSZ Poznań przegrywa 4 punktami. Wyścig 12 programowo Kevin Pfeiffer, Kajetan Kupiec, Kasper Grzelak i Tero Aarnio. W tym wyścigu za Kevina Pfeiffera pojechał Francis Gust, który do tego czasu miał 3 trójki.
Same trójki, tak.
Tak, ale ważne jest to, że 3, bo miał jeszcze 2 programowe starty, bo jechał z pozycji juniora. Także sytuacja następuje taka, że wypuszczając Francisa Gusta, jakby pozbawiamy się jednego z tych dwóch startów, które on jeszcze ma do wykorzystania. I należy się zastanowić przed tym 12. wyścigiem nad jedną rzeczą. Czy w momencie, w którym w wyścigu mamy juniora, znaczy Kajetana Kupca i najsłabszego z seniorów Unii Tarnów, czyli Tero Aarnio, chcemy wykorzystywać naszego najlepszego w tym meczu zawodnika. W mojej opinii jest kilka różnych wariantów rozegrania tego biegu. Po pierwsze, musimy się zastanowić, czy Kevin Pfeiffer gwarantuje nam zwycięstwo nad Kajetanem Kupcem. I to jest kluczowe w całych rozważaniach odnośnie tego biegu. Jak ci się, Rafale, wydaje? Czy Kevin Pfeiffer, jadąc z pierwszego pola, gwarantuje nam zwycięstwo nad Kajetanem Kupcem?
Myślę, że tak.
Mi też się tak wydaje, zwłaszcza że Kevin Pfeiffer we wcześniejszych wyścigach dwa razy pokonał Troya Batchelora, raz co prawda przegrał z parą Ljung Oscar Bober, Ale Kajetana Kupca też już pokonywał, dodatkowo miał pierwsze pole startowe, Kajetan jechał z drugiego, a Tero Aarnio z czwartego, czyli można założyć, że Kevin Pfeiffer tego Kajetana Kupca pokona. Jeżeli założymy, że Kevin Pfeiffer jest w stanie pokonać juniora rywali, to dostajemy trzy warianty praktycznie. Pierwszy wariant jest taki, że Kevin Pfeiffer wygra ten wyścig i wtedy mamy dokładnie taką samą sytuację jak tą, w której pojechał Francis Gust, który ten wyścig też wygrał. Czyli jedyna zmiana jest taka, że nie zmarnowaliśmy startu Francisa Gusta, wynik mamy ten sam. Jesteśmy na plus, wynik się nie zmienia, wyścig dla Francisa Gusta nam zostaje. Za chwilę rozważymy, co się stanie z tym wyścigiem Gusta, który nie zostanie wykorzystany, bo w wyścigu 13 w obsadzie znajdują się Oskar Bober i Troy Batchelor, a ze strony Poznania Jonas Seifert-Salk i Rune Holta. I tutaj myślę, dużo lepiej byłoby wykorzystać Francisa Gusta, dlatego że ta para Bober-Batchelor w porównaniu z parą Seifert-Salk i Holta nie gwarantuje nam, nasza poznańska para, bo mówię z pozycji Tomka Bajerskiego, nie gwarantuje nam żadnych zdobyczy punktowych i można założyć, że ten bieg raczej będziemy mieli ciężko wygrać, a prawdopodobnie możemy go przegrać. Także wykorzystując naszego najlepszego zawodnika, chcę go wykorzystać na takich zawodników, na jak najmocniejszych zawodników rywali, bo po prostu moi słabsi zawodnicy z tymi najlepszymi sobie nie poradzą, a taki Kevin Pfeiffer już z Tero Aarnio czy z Kajetanem Kupcem mógłby sobie poradzić. Dlatego przy sytuacji, że Kevin Pfeiffer ten wyścig 12 wygrywa tak samo jak zrobił to Gust, Gust może jechać w 13 i zamiast 5-1 w 13 mamy szansę powalczyć z parą Batchelor-Bober. Co jeżeli Kevin Pfeiffer tego wyścigu nie wygrywa i przyjeżdża drugi za Tero Aarnio, ale pokonuje Kajetana Kupca? Zakładamy cały czas, że Grzelak, tak jak przyjechał, przyjeżdża ostatni. Jeżeli tak, też zyskujemy całkiem niezłą sytuację, bo spadamy na 6 punktów do tyłu
I można zrobić taktyczną.
i w 13 wyścigu możemy i tak puścić Francisa Gusta z rezerwy taktycznej, a oprócz tego będziemy mieli jeszcze dwa wyścigi Gusta do wykorzystania w nominowanym, także zyskujemy dodatkowy wyścig dla Gusta, którego możemy na 3 ostatnie wyścigi wykorzystać 3 razy, co też jest dla nas korzystne.
Chyba nawet bardziej niż pierwsza opcja, powiem Ci szczerze.
Być może tak. Trzecia opcja jest jeszcze taka, że Kacper Grzelak nie robi zera, tylko też pokonuje Kajetana Kupca. Wtedy w przypadku, gdy Kevin Pfeiffer notuje dwójkę, mamy to samo, co teraz przy wyniku 3-3, czyli Gusta możemy puścić w 13. I tak jak byliśmy 4 punkty w plecy, tak jesteśmy 4 punkty w plecy.
I czwarta opcja jest taka, że Kevin Pfeiffer wygrywa, a Kacper Grzelak notuje jedynkę lub dwójkę. Wtedy nie dość, że mamy start Gussa, to jeszcze odrabiamy jakieś straty. Wszystkie te cztery opcje są w mojej opinii korzystne. No, jedyna niekorzystna opcja jest taka, że Kevin Pfeiffer w tym biegu przegrywa 5-1, ale sami na początku powiedzieliśmy, że zakładamy, że z Kajetanem Kupcem by sobie poradził, więc najgorsza opcja przy takim założeniu to jest 4-2 do tyłu, a przy 4-2 do tyłu spadamy na 6 punktów i możemy Gussa wykorzystać 3 razy, co byłoby też dla nas pożądane, korzystne, bo w 13 biegu moglibyśmy nie przegrać 5-1, tylko Gus mógłby nam tam zapewnić jakieś większe punkty. Wiadomo, że dochodzą jeszcze takie rzeczy jak kwestie sprzętowe, być może coś tam, jakieś kontuzje. My tego wszystkiego nie wiemy, ale jeżeli nie było tam żadnych problemów sprzętowych czy zdrowotnych, to myślę, że pod względem taktycznym ta zmiana w 12 wyścigu była błędem i należałoby zastanowić się na następne po prostu kolejki, czy takie rzeczy robić, czy jednak rozgrywać to trochę inaczej. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nikt nie jest nieomylny, każdy jakieś swoje błędy popełnia, ważne, żeby z nich wyciągać wnioski, analizować tę sytuację i po prostu się uczyć cały czas. Także taka jest moja opinia na temat tej zmiany. Myślę, że gdyby pojechał tam Kevin Pfeiffer, wyszłoby to dużo lepiej i żeby nie być gołosłownym, nie wymyśliłem tego teraz, bo już na naszych live'ach, które odbywały się w trakcie tego meczu, mówiłem o tej sytuacji i że ta zmiana w 12 wyścigu odbije się czkawką PSŻ-owi później i że przez tę zmianę PSŻ przegra, także żeby nie być tu posądzanym o to, że każdy jest mądry po fakcie, możecie sobie odwinąć nasze live'y, które odbywają się w trakcie meczów od poprzedniego weekendu regularnie i regularnie pojawiać się będą. Tam już też była trochę o tym mowa, dzisiaj jest takie tylko podsumowanie całej sytuacji i przedstawienie wszystkich wariantów, które mogły być, a których nie było i z których tak naprawdę moim zdaniem każdy z tych wariantów byłby bardziej korzystny dla PSG-u niż to, co się stało w meczu.
Tak, właśnie powiedziałeś, Piotrek, o tych kwestiach sprzętowych i tu właśnie Jakubo pisze, że przy 3 startach pod rząd weź pod uwagę z rozgrzanie motocykla i to, czy byłby w stanie wychładzać motocykl na tyle, jak na 3 starty pod rząd śmierci mu to defektu.
No dobra, no
Czy w 14, czy w 15 biegu.
ale po 13 wyścigu jest bardzo długa przerwa związana z biegami nominowanymi, z tym, że trzeba zgłosić. Zresztą Gus i tak pojechał w wyścigu 12, 14 i 15. Także no nie jest to chyba aż taka wielka różnica, czy pojedzie 12, 14, 15, czy 13, 14, 15. Koniec końców 14 i 15 i tak pojechał, bo w 13 dostali 5-1 i później z tej rezerwy taktycznej pojechał w 14 wyścigu.
Także jeżeli pojechał i tak w 14, 15, no to nie wiem, w czym miałby przeszkadzać ten 13, po którym, jak mówiłem, jest bardzo długa przerwa, także raczej zdążyłby sobie ten motor uszykować do tych wyścigów. No także nie sądzę, żeby to było jakimś wielkim problemem, żeby akurat te trzy wyścigi pojechać pod rząd. Gdyby to był wyścig 11, 12, 13, no to być może tak, ale po 13 wiemy, że przerwa jest długa.
Poza tym pamiętaj, że też jest zawsze przerwa dwuminutowa dla zawodnika, który jedzie bieg po biegu, niezależnie czy jest, wiesz, taka rezerwa, czy taka rezerwa.
No tak, no. Znaczy, no nie wydaje mi się, żeby akurat ten 13 bieg miał być takim problemem, bo tak jak mówię, ta przerwa zawsze przed biegami nominowanymi jest dość długa, bo i jest równanie toru i trzeba wybrać zawodników, więc to zawsze trwa. No także myślę, że to nie byłby największy problem.
No tak, no nie znamy inside'u, nie? Może Francis sam nie czuł się na tyle pewnie, albo może był po prostu już zmęczony, no bo jednak to jest męcząca sprawa, mimo że to trwa tylko minutę, jeden wyścig, no to może czuł się w jakiś tam sposób niekomfortowo i nie był pewny tego, czy przywiezie punkty, których się od niego oczekuje.
No dobra, no ale...
Tak czy inaczej, to jest na usprawiedliwienie trenera Bajerskiego. Teraz ja będę gadał, bo czat pisze, że cały czas gadasz.
Dobra, dawaj.
<laughs> To teraz ja.
Dobra, dawaj.
Na usprawiedliwienie trenera Bajerskiego chcę powiedzieć, że to chyba pierwszy taki błąd, no powiedzmy, no my widzimy, że można było zrobić inaczej. Powiedzmy, że w naszym gronie nazywamy to sobie błędem, no co nie? No ale to pierwszy, więc nie suszyłbym tutaj, wiesz, głowy zbytnio.
Oczywiście, że nie, no to tylko my tak sobie wyciągamy. Wiadomo, że każdemu może przydarzyć się jakaś tam decyzja mniej lub bardziej trafna, zwłaszcza, że to jest wszystko w ferworze walki i tam trzeba ogarniać wiele rzeczy, także tu zdecydowanie nie wieszamy psów na trenerze bajerskim, aczkolwiek zauważamy, że w mojej opinii można było to rozegrać lepiej, a do tego jako trener czy menadżer jakiejś drużyny powinno się mojej opinii dążyć, więc każdy z menedżerów na pewno chciałby dopracować to wszystko tak perfekcyjnie, żeby nawet najmniejszych błędów nie popełniać i takie analizy właśnie temu służą, żeby w dalszej części sezonu się tego wystrzegać i myślę, że to, że my to robimy, to świadczy, że jakoś tam ogarniamy, ale trenerzy, myślę, robią tego jeszcze więcej i sami analizują te swoje decyzje i wyciągają wnioski.
Poza tym są w środku i wiedzą, jak to wygląda, tak, jak wyglądają sytuacje, o których my nie wiemy, bo my tutaj możemy sobie mówić z perspektywy trybun czy sprzed telewizora i nam to się wydaje na przykład tak, a tak naprawdę może w ogóle tak nie być, nie? Może na przykład, nie wiem, po którymś wyścigu chłopu się spaliło sprzęgło totalnie i musiał je wymienić, a to nie trwa 37 sekund, tylko na przykład 7 minut, tak? Więc nie masz drugiego tak dobrego motocykla. Załóżmy, różne rzeczy się mogą dziać.
No to tym bardziej lepiej, jakby jechał w 13, a nie w 12.
Okej, wiesz, po prostu sobie dywaguję, mówię teraz już takie totalnie, wiesz, randomowe rzeczy, że może jest jakiś powód.
<laughs> Tak. A jeszcze co do tego, że może nie był na siłach, no to i tak pojechał 6 wyścigów i tak, więc tylko kwestia które, nie, by pojechał, więc no, Wydaje mi się, że lepiej byłoby go wykorzystać trochę inaczej, ale został wykorzystany tak.
Mhm.
PSZ Poznań ten mecz koniec końców przegrał. No i tyle. Zobaczymy, co będzie dalej. To tylko pierwszy mecz, nie?
Dokładnie. Dobrze, drodzy widzowie, bo pojawiał się tutaj temat pod naszymi filmami z Ligi Manager o założeniu nowej grupy. I powiem szczerze, możemy to rozważyć, ale ta grupa, jeżeli wystartuje, to Piotr, jeszcze w ogóle nawet o tym nie rozmawialiśmy, więc to jest narada, zebranie zarządu live. Możemy to zrobić, ale po czwartej kolejce, po wyłonieniu pierwszych zwycięzców, czyli po pierwszym oknie transferowym. Wtedy będzie to zrobić po prostu najprościej. I jeżeli...
Znaczy, możemy to zrobić teraz, ale
Ale to nie będzie wtedy brane pod uwagę, po prostu wydaje mi się, że chyba lepiej będzie zebrać x osób, tak, albo nawet zamknąć grupę, czyli to będzie 30 użytkowników, otworzyć cały ten, powiedzmy, konkurs dla drugiej grupy i wtedy będzie to miało moim zdaniem jakiś sens.
tak.
Dajcie znać w komentarzach, czy są osoby chętne do tego, aby wystartować jakby w grupie numer 2, co nie znaczy, że to będzie grupa gorsza, po prostu będzie druga grupa. Nie przewidywaliśmy aż dwóch grup, ale skoro są chętni, są zapytania, to po prostu dajcie znać w komentarzu. Myślę, że to jest uczciwe postawienie sprawy.
Jeżeli będzie odpowiednia ilość chętnych, to coś tam ogarniemy.
Dobra, to było na tyle. 26 minut, umawialiśmy się na 15:20, wyszło jak zawsze. Człowiek monolog w formie jest, także <laughs> spoczko. Jutro widzimy się na kanale ZAKRĘCENI W LEWO, będziemy zapowiadać kolejkę pierwszej ligi i Ekstraligi.
Tak.
Także zapraszamy, a tymczasem kończymy się. Piotr Wojciechowski, dzięki.
Dobra, daj mi jeszcze sekundę, bo tu nasz widz nam pisze o meczu w Poznaniu, Jakubo, że wyjazd to wyjazd, porażka wkalkulowana.
Ano.
Tak, my o tym nie mówimy, czy ten jaki był wynik i kto zawiódł. Wiadomo, że gust i tak zrobił swoje. Mówimy tylko o konkretnej sytuacji taktycznej, która miała miejsce w tym meczu i czy szło tego gusta wykorzystać jeszcze lepiej, czy były jakieś miejsca, w których można było gdzieś jeszcze ten punkcik 2 wyrwać. Kto zawiódł mecz, kto zawiódł w meczu, który zawodnik, to myślę, że wszyscy dobrze wiecie i takie podsumowania są na kanale ZAKRĘCENI W LEWO, gdzie Was zapraszamy już jutro, zapowiedź kolejki, a na dzisiaj już dzięki bardzo, trochę się rozgadałem jak zwykle, także Rafał, możesz kończyć, subujcie, komentujcie i na razie.
Piotr Wojciechowski był z nami.
Dzięki bardzo.
Rafał Żużlowy Degustator, kłaniam się bardzo nisko i do usłyszenia jutro na Zakręconych, a w weekend potransmitujemy sobie i pooglądamy razem mecze Ekstraligi. Może jeszcze coś wymyślimy w międzyczasie, bo jeszcze jest Srebrny Kask, jeszcze druga liga jeździ. Zobaczymy.